Mm. No nie, tego już za wiele. Ta mucha strasznie się tu panoszy. Mam dość. Muszę zadzwonić do znajomej biolożki i zapytać, czy te muchy w ogóle da się lubić. Halo, Zuza? Cześć, to ja. No tak, ciągle tu jest. Cały czas tu lata. Musisz mi powiedzieć, co mam teraz zrobić. Dobra, to widzimy się na dole. Pa!
O, jesteś wreszcie.
Sio!
Chwastynatko, daj spokój, przecież muchy nie są takie złe.
No a za co ty je lubisz?
Ja? No zobacz, jaka ona jest piękna. Przecież ma takie niesamowite kolory. A zobacz na te oczy. To jest coś niesamowitego, jakie natura potrafi stworzyć kolory i struktury. A poza tym, przecież one są świetnymi lotnikami. Są szybkie, zwinne, dlatego tak trudno nam je złapać.
Hmm. A dlaczego one siadają na kupie?
A, ja wiem, że to trochę niewygodny temat, bo taki dla nas nieoswojony. Ale wiesz, dla nich kupa to po prostu jedzenie. I gdyby nie one, to byśmy zginęli w takim świecie pełnym śmierdzących odpadów. One po prostu sprzątają.
Czyli one są pożyteczne.
No tak, są bardzo pożyteczne. Oprócz tego, że sprzątają, to zajmują się także zapylaniem kwiatów.
<gasps>
Wiesz, że są takie muchy podobne do pszczół, one się upodabniają, mają żółto-czarne paseczki, no ale mają te swoje czerwone, wielkie oczy, ale właśnie zajmują się zapylaniem wielu, wielu roślin. Wiele gatunków much się tym zajmuje.
Mm.
Nie tylko jedzą kupę. Poza tym także my ludzie wykorzystujemy je do naszych celów. Na przykład muchy, larwy much wykorzystuje się do oczyszczania trudno gojących się ran.
O.
Kiedy czasami ktoś ma taką gangrenę czy jakieś inne takie problemy z taką paskudzącą się, śmierdzącą, niedobrą materią, larwy much potrafią to pięknie wyczyścić i powodują, że rana lepiej się goi. Poza tym patolodzy sądowi wykorzystują też larwy much do oceniania daty zgonu denata, który zginął w jakichś nieokreślonych okolicznościach.
Mm.
Kiedy Larwy zaczynają się rozwijać na takim rozkładającym się ciele. Patolog sądowy potrafi ocenić, który to jest dzień rozwoju takich larw i dzięki temu potrafi z bardzo dużą dokładnością ocenić datę śmierci. A co najważniejsze, muchy są bardzo ważnym elementem ekosystemów, bo stanowią pożywienie dla bardzo dużej ilości różnych zwierząt.
Mm.
Na przykład dla ropuch, których jest coraz mniej na świecie, dla jaszczurek i innych płazów, dla wielu, wielu, wielu gatunków ptaków, a także dla drobnych ssaków, na przykład te śliczne jeżyki, które tak wszyscy kochamy. Wyobraź sobie, że bez larw owadów one nie mogłyby istnieć, umarłyby po prostu z głodu.
Hmm. W sumie to trochę zaczynam cię lubić.
Nie dotykaj!
A.
Siedziała na kupie.
A. <laughs> A jaki jest wasz ulubiony owad? I czy umiecie go naśladować? A już w następnym odcinku dowiemy się, czy można zrobić kawę z żołędzi. Do zobaczenia!